EA Sports. Cyny Game.
Nasza gała, mamy słabszy skład.
Ja dzwonię, ty gadasz.
Ręka!
Nabita!
Ty, jak gruby ma na imię?
Wojtek.
Jest Wojtek?
Gruby! Koledzy do ciebie.
Łanie w szczepionkę!
Mama, rzuć picie!
Gramy moją.
Ty masz flaka, gramy moją.
Ty masz kamień.
Skocz po chipsy, tylko ta zasa wymacaj.
Gruby! Na bramkę!
Ej, dobra, ale jestem lotny i nie ma sajpety.
Przepani! Wyjdzie Mati?
Nic nie było.
Mati!
Sorry chłopaki, lewa.
Mati! Ubierz bluzę, będziesz się rzucał.
No Mati, weź!
Jak Adi przyjdzie, to do nas. Mamy gorszy skład.
Raz. Gruby, nie bój się piłki.
Kitraj szlugi, facetka idzie.
Zmiana.
Gruby, specjalnie puściłeś. Stoisz jeszcze jedną.
Gramy na Zachę, nie ma wycofki.
Nie wyszła, gramy.
Czyli słupek będzie wkręcił. Piętka ratuje!
Rakamakafon.
Prawo Pascala. Kto wybił, ten zapidala.
Ej chłopaki, a z ręki czy z nogi?
Szczuba to każdy umie.
Daj jednego.
Weź mi wyślij Explosion przez Blue Toucha. Dawaj Mati na woleja!
Daj łyka.
Dobra, ja spadam.
Ale piłę zostaw!
Nie no bo...